Ale no, ciekaw jestem, co teraz zrobisz. Dojedziesz do zamku? Dasz radę w ogóle? Mówisz, na przejeździe?
Pytasz tego w Mausie?
Yy...
Nie wiem, czy on w ogóle tam pojedzie. Nie wiem, jaki on ma plan.
No właśnie się go pytam, dlatego ciekawe, jak, co teraz planuje.
Ale on się wstydzi i ci nie powie.
Bo zanim dojedzie do zamku, ty jego wywaliło? Multi. Prosiaczku.
Wieprzku ty nasz.
Nie ma go. Albo mu silnik padł.
No,
Może multi to jeszcze ogarnie.
no ta dynamiczna gra.
Ale serio, ciekaw jestem, co się stało.
Ale Multi jakiś taki, Multi jakiś taki smutny, bo ten... Yy, działko ma do dołu skierowane.
Hmm.
<gasps> Piątki!
Piątki.
Wy... Kto wygrał na
No nieźle.
Super.
loterii? To dzięki mnie, no to... Proszę was.
Dwie arty.
Ale takie arty to są niegroźne. Wcale nie one-shotują.
Z tej strony to co? Gramy las z tej strony?
Mają dużo K W, K W podobnych pojazdów.
No, ja tak. Nie ma sensu się ryć tam pod górki, no bo
I?
Las.
tam się przyhamują i arty cię będą klepać. Więc ja bym pojechał do lasu.
Lasem ich objadę.
Płonie ognisko w lesie, już smród plastiku niesie. Przy ogniu zaś rodzina pieczone dętki wcina.
Co to dętki?
<laughs> No i wiesz co to jest dętka? Do opony.
No to dlaczego to jesz?
No to takie prześmiewcze jest, no.
A.
Nieważne, takich klasyków nie znasz. To jeszcze z okresu P R L u. Ty, dołączyłem do Plutonu.
Grzechu, fajnie, że do nas dołączyłeś.
Spoko, nie ma za co.
Ale tylko Grzechu dołączy do Plutonu, co nie? My to z...
Tak, tak, dokładnie. No. Czy Grzechu jest naszym gościem?
<laughs> No ba.
Bo on wychodzi i wychodzi. No i tak, kurde... Nie może się zdecydować.
Walczy z emocjami. To jest wewnętrzna burza, katarzis.
A tego buga pewnie też nie naprawią, bo, bo, bo po co?
Czyli ciśniesz tak na ostro, tak?
Nie no, to jest pasywna pozycja.
Uuu.
A, bo ja seku strzelam, pozdro.
Nie no, spoko. <laughs> Cieszę się, że mi zostawiłeś ten damage, doceniam.
Właśnie tak zauważyłem, że co jest?
<laughs>
Miałeś go dobić, ja miałem mieć damage.
Tak patrzę, kurde, za dwadzieścia trzy. Spoko, fajnie.
No i co teraz? Jak tam może być wszystko? Uuu, D W.
Może być wszystko, może nie być nic.
A to ciekawe. Wszystko albo nic, albo nic. U kurde, su. To już gorzej. Odbiłem się.
Taki pancerz, wiesz.
Ja też, taki dobry penetracja dobra.
Znowu się odbiłem.
O!
I ktoś mnie wypycha.
<laughs> M osiem A jeden.
Fajnie. Lubię, jak mi wypychają na wroga.
To jest takie fajne uczucie, co nie?
Ja sobie bardzo cenię i właśnie dlatego też czasami to robię, żeby inni ludzie też mogli posmakować.
Tego Larytasu.
Oczywiście. Excelsior. Mm, hmm, hmm, hmm. Proszę, proszę. Chętnie bym go zajechał.
Jak to przebić, jak to przebić.
Ja mam w planach go okrążyć. Szturmuję. Nie zajeżdżaj mi, człowiecze. Cóże ty czynisz? Ech, trochę mi zajechałeś. Jakie uparte bydle, tylko do mnie strzela.
No i dobrze, no.
Chyba trafiłem naszego.
Grzechu jest dobrym graczem, to trzeba go fokusować. Co nie, Grzechu?
Idź pan, czterysta damage'u zrobiłem.
siedemset, dead, dead pewnie tysiąc znając życie.
Nie, mam pięćset pięćdziesiąt.
Weto.
Grając ostatnio w Plutonie z Deadem, trzeba się naprawdę wysilić, aby zrobić więcej od niego. Ja tak sobie myślę, że kurde Deadu to naprawdę, ta przerwa to na niego pozytywnie zadziałała.
Nie ten sam człowiek po prostu.
Trzy razy tyle skilla, no.
Trzy razy tyle farta chyba chciałeś powiedzieć, mój drogi.
Nie, skilla.
Ja nie wiem.
Ja wiem. Zobacz jego kolor, no już prawie mnie dogania. Też problem.
No jak szary, no to stary.
No kur... Teraz niebieski.
To mucha nie siada z takim kolorem.
Raz taki, raz taki, zmienia kolory, kurde, co bitwę.
Kameleon.
<laughs> Ale na serio, do, do jakiegoś buga miałem z X M M. Bo jest szary.
Też miałem, taki, też miałem takiego baga grzechu, był u mnie szary.
Churchill jest... Kurde, klepie mnie, Łajza.
Gdzie?
Tu. I rypie mnie jak chce. Ja nie jestem się w stanie chować.
To?
No i fajnie, sklepał mnie.
No i Grzechu pada, no nie no. Ding dong! Rzeż w mordę jeża, nerfić to. Opę bydle.
Co ty robisz tą myszką?
Kto się tam masturbuje?
<laughs> Właśnie to jest, już nie chciałem tego mówić, ale multi, spokojnie. Poczekaj, jak skończymy grać.
Niestety jak się ma czułość y, tysiąc, no to wiesz. D P I.
Dobra, dobra.
Ty, gdzie on jest? Lol? Ty, jaki ninja! Patrz typa.
O P K W jeden.
A, chciałem go dobić. Jest moc! Normalnie top damage prawie. Mm.
No, panowie, szybko, jedziemy. Nie, żebym nie lubił piątkami grać, to jest bardzo fajne. <laughs>
Tak myślę.
Nie no, piątki są spoko, tylko tak ja mówię, no kurczę, w kółko te dwa pojazdy muszę stosować, no bo nie mam innego. Trzy arty. O, to fajnie będzie.
Jak, jak ten czołg wygląda?
Jest dziwaczny. Trzeba przyznać.
Co ja mam powiedzieć o E siedem pięć i pięćdziesiąt?
No co, przecież spokojnie dasz im radę.
Mhm, tak.
P N M A i to się liczy.
Właśnie...
Ja spróbuję pokampić na pasie startowym, tak jak Dedu kiedyś. Ciekaw jestem, czy mi to wyjdzie.
A czym?
No w samym rogu.
Chodzi mu o B zero.
Co za kamperzy, bojć.
Tam gdzie ja, tam, gdzie ja rewalorizę wtedy stałem i naklepałem damage.
No wiesz co, no trzy tysiące damage'u do mnie przemawia, czy tam nawet cztery kafle zrobiłeś wtedy.
Bardziej martwi mnie, że ten... Kurna, jak on się wolno rozpędza.
No to jest piach, też weź to pod uwagę.
Ale to nie o to chodzi, to jest met, nie? Miałem fakt, faktem miałem respa słabego, ale chciałbym się wbić na półkę. A nie mogę dojść mojego czołgu ciężkiego, więc oni już półkę mają zajętą.
Mm.
Nie, no to jest bezsens. Jak wjadę tam teraz, to mnie zrobią mi z dupy jesień średniowieczność.
A no widzisz, no co zrobisz?
Sprzedaj czołg premium.
Dobra, ryzykuję. No jeszcze mnie blokuj, to mi pomoże, nie...
Sipla de chuje! Obrażają mnie, nie wiem czemu do mnie wyzywają.
Ta radość w głosie Deda.
Jakoś tak zamilkł, nie wiem czemu, o co chodzi.
No bo nie mam połowy hapsów, no.
No, te czterysta damage'u już mam. Tylko że obawiam się, że więcej nie zrobię, bo się pochowali.
To wal, bo ja niestety...
A, zrobiłem.
Będę musiał pograć trochę tym medem, jakiś medem, pseudomedem, wymyśleć jakiś styl gry, bo na razie to jak nie gra...
No powiem ci, że ja nigdy na tej miejscówce nie stałem. To jest dla mnie nowość, ale jest ona świetna, rzeczywiście. Przestrzał jest niesamowity.
O ile przeciwnicy wyjeżdżają, nie?
Tak, tak, też prawda.
Czasa- czasami może stać i nic tam nie...
Mm. Tylko że to strasznie długo ładuje.
To twoje, wie.
No jedenaście sekund, nie mało. Z moją załogą mam dokładnie jedenaście zero pięć.
Nie, ta bitwa... Już niech mnie zabiją, nie chcę się grać tej bitwy. Straciłem za dużo hapsów, gram jak ciot.
Ale to musiałbyś żadnej nie grać, zawsze tak jest.
Nie dobijaj go.
Ja... Nie w tej bitwie, Grzechu, proszę.
<laughs> Czekaj, chłopie, ja tu idę w damage. Co prawda premiumem walę z samego golda, ale, ale damage będzie.
Jak kurna nic nie, nic nie wchodzi, co nie, kompletnie już nic nie wchodzi. Jakbym próbował, no.
No i chyba się trzeba będzie ruszyć. Na potęgę posępnego czerechu.
I have the power!
<laughs> Widzę, znasz te klimaty.
No, He-Mana się oglądało. By the power of the Grayskull.
Kurde, trzy arty zostały. One mnie klepną, ja ci mówię. To jest kwestia czasu.
Ja dostanę pewnie.
No wszyscy z nas nie mogą dostać, więc...
Jak on mnie przestrzelił? Jak on miał na mnie przestrzelił? Cyca mnie...
Nie wiem, coś do mnie strzelił, nie wiem co. Pewnie prototyp.
Myślę, my, ja, ja teraz zdupiłem. Myślałem, że jestem schowany za górką, a koleś mnie zabił. Chyba mi cycek wystawał.
Chyba tak, bo on, on akurat...
Stanika nie założy, stanika nie założyłem.
Ale jaki cycuś, panie, jaki dorodny. Ażby człowiek chciał pomacać.
No chyba tak, bo nie, no w cy, chyba w cyca już. Albo dolna płyta, ciekawe.
Tak, myślę, że cyca. Bo zobacz, że on ci sporo wystawał.
Cyc, na bank. Tak, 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 cyc jak nic. To trochę utrudnia grę tym czołgiem.
Nie.
Nie, ale ten cyc będzie strasznym utrapieniem, bo zauważ, że teraz żadnej, za żadnej górki nie będziesz mógł wyjeżdżać, nie?
Będzie czy jest? <laughs>
Jest.
Już dawno jest grywania.
Nic, pogram nim trochę bitew, zobaczymy. Generalnie jak ogrywam czołgi, to wolę grać solo, bo wtedy różne rzeczy stosuję, ale...
A i tak... I tak się powinieneś cieszyć, że ci zbafowali penę, bo wiesz, dawniej to było fatalne.
No, no. Ja się w ogóle cieszę, że go mam, bo chociaż pogram kolejnym czołgiem. Ja lubię grać jak największą liczbę pojazdów.
Nie no, ja też, to jest wiadoma sprawa. Musisz mi zajeżdżać, stary, błagam cię, błagam cię. Dzięki. A, przeciętna bitwa, ale powiedzmy, że ujdzie.
Przeciętna, jak ja mam czterysta dziewięćdziesiąt jeden uszkodzeń.
<laughs> No panie, ładnie. A to więcej chciałeś zrobić? <laughs>
Wyja-, wyjazd mnie rozwalił, nie? On jest, jak cię źle wyrespi, to nawet nie masz szans na to, żeby na półkę jechać.
Do ilu to się może maksymalnie rozpędzić?
Do zera, to się nie rozpędza.
Serb kulenoś.
O kurcze, łuk ognia, dwie arty. Dwie arty, trzech spoterów.
Najgorsza mapa.
Będzie się działo.
Raz, dwa, trzy, zamawiam G W T G R P. Zamawiam G W T G R P.
Ja obiekta dwa sześć jeden. Haha, przegrałeś multi, nikt w ciebie nie trafi.
No to, no to multi ma spokój. Dokładnie, nie będę się.
<laughs>
<laughs> Powiem szczerze, gdyby tak się to potoczyło, to jestem w niebie.
Zaklepane za plut.
No to stary, to teraz to nie ma siły, żeby się inaczej stało. Jak już zaklepałeś, zaplułeś, no to stary.
Nie wiem, gdzie jechać.
Ja podjadę pod górkę, co się będę, no.
Ja, ja też chyba, bo na środku to te arty zmasakrują nas. Dedo to pewnie będzie na środku ginął.
Przy górce też, tu są tu jest trzech spoterów, stary, pod górką cię będą spotować.
Nie, ja na górkę jadę. Pod gó- jadę na górkę. Gdzie ty tym I F M czwartym jedziesz?
Pod górkę.
Okej.
Wiem, może głupia taktyka, ale...
To znaczy, na tej mapie każda takty-, taktyka jest głupia. Przy dwóch artach.
Przy takim wczytaniu, przy dwóch artach, tak.
Bo Multi nie lubi tej mapy.
Bo niezależnie od tego, gdzie by nie pojechał, to i tak zerwał art.
Multi nie lubi tej mapy.
No dokładnie. <laughs> Niestety, gdyby nie było arty, to, to by się dało grać tutaj fajnie, nawet na środku, ale... Tak to... Powodzenia. Grzechu jakiś szybki.
No stary, trzy pięć na godzinę.
Trzy, cztery.
Jest moc.
O, chyba jej nie ma.
O kurde. Lajta masz.
Pan y, Bulldog.
To jest dopiero awangarda, no nie spodziewałem się, że tam lightem koleś pojedzie. A tu proszę.
Dlaczego? No, na początku może tu pojechać. Zrobi spota, tylko że źle pojecha, bo w najgorszym wypadku już by spadł, gdybym nie miał covera. No chyba, że ma cover i wie o tym, że ma cover.
Czekaj, nie wierzę we mnie!
Prze- Przepraszam, moja wina.
dziesięć H P. O, ty grzechu brutalu.
Nie patrzyłem, nie patrzyłem, moja wina, sorki.
O kurde.
Ale brutal, nie.
No to już przeze mnie przegrasz teraz.
No.
dziesięć H P to jest niepowetowana strata.
Mam spota, co? Non stop mam spota. Nie dojechałem, a mam dwa razy spota już na dojeździe.
No to się ciesz.
Tak.
No wiesz, nie każdy ma. A niektórzy chcieliby mieć.
Mhm.
A nie mogą.
Tak, zdrowie nie pozwala. Ten light nas będzie świecił, trzeba go załatwić.
Light jest siedem. Mamy arty?
Nie.
Ja mam trzy pestki jak coś.
Ty, i ten Isek wyjeżdża, patrzcie. Wyjeżdża. Skubany. Jeszcze mnie taranuje, czemu mnie?
Ja ładuję, ładuję.
Ja też, dwie sekundy. Nie pchaj mnie.
Nie, chciałem znaleźć przestrzał na spód, bo spód tylko przebije.
Okej. Nie, spoko, spoko. Po prostu celowałem i nie wiedziałem, kto mnie pcha nawet.
Dwie arty. Uwaga, leci. Zbiorę pewnie od arty. Choć może jest nadzieja dla ludzkości.
Nie, ja myślę, że ja pufnę w tej bitwie. Tam mi się coś wydaje, mam takie przeczucie.
Kurna, mam spota znowu, od czego?
Chcę dorwać tego lajta, już tak na chama wyjeżdżam. Dobra, zerwał.
Ale też zerwałeś Grzechu, niestety.
Tak, wiem.
No.
To jest do dupy sytuacja trochę, bo ten jeden light trzyma nam trzy dychy, co nie?
Mm. Dlatego chciałem go za wszelką cenę wykończyć.
Tu jest przez, przez...
Wiem, dostał.
Wykończony.
Nice, nice, nice. Jesz-, ja jeszcze mam dwie pestki.
Ja ładuję. Przedowany. Mówię, jakbym grał magazynkiem.
Lightem się cofnął. O, Leopard, super cel.
Spadnie.
Dobra, zerwał jeszcze ode mnie. Protek, protek na przestrzale bokiem. A, schowała się. Łajza. No dobra, panowie, górka nasza.
Góry są nasze, góry są nasze.
Ale spokojnie, artka jeszcze jest. Można od niej jeszcze dostać to i owo. Co ten młód skombinuje?
Taktyka nowa, nie wiesz? Na wieżę gra.
Mm. Leopard wjeżdża na górę. Kurczę, nie jestem w stanie nikogo spotnąć. No wiem, że tam są pojazdy, ale nie widzę. Yy, Arta się zaświeciła, strzelam do niej. Aha, no dobra, nieważne.
Tego leoparda jakby.
Proszę.
No.
Super, super, dziękuję.
Dobra, zjeżdżam stąd. Koniec tej zabawy.
Jestem paziem, który nie zrobił damage'a znowu.
No, stary, a co ja mam powiedzieć? Ja mam tysiąc sześćset.
Dedu jeszcze T V Artę sobie sfarmi Dedu. No jeszcze nie strzeliła nawet w Dedu Artę. A to na light zrobi damage.
Nie zdążę tam nawet dojechać.
Mamy za wolne czołgi, Grzechu, wiesz?
No.
Jesteś szalony, mówię ci, że tak strzelałeś.
Coś tam mnie strzelił, nie wiem co.
Przestań wreszcie śnić.
Nie jesteś żadnym prosem, mówię ci, jesteś szalony. Nie trafiłem! Bo mnie szczyści zaraz.
Ale kurde, Dedu dobijaj.
Zgę- zgęsiłem bulldoga. Jeszcze mnie podpalił.
Fajnie. <laughs>
<laughs> Jak go spalił, ale pięknie to zrobił ten bulldog.
A ja nie mam gaśnicy.
<laughs> Ale pięknie. I tym pięknym zakończeniem kończymy kolejny Pluton YouTuberów, ewentualnie serię Deda, Grzecha, Pany.
Otóż to.
Dedu trzy dziewięćset, ładnie.
No, dziękujemy wszystkim za oglądanie, za słuchanie i co, do następnego kiedyś tam.
<laughs> No. Było fajnie.
No to hej ludziska.
Cześć.